Erling Haaland skończy w tym roku dwadzieścia pięć lat, ale no gość jest cyborgiem, gość jest maszyną, maszyną do zdobywania bramek przede wszystkim i potwierdził to oczywiście w spotkaniu z Realem Madryt, któremu w końcu był w stanie załadować gola. No i te dwa gole, ten jeden po asyście Gvardiola, ten drugi po rzucie karnym, sprawia, że licznik Erlinga Haalanda w Lidze Mistrzów na ten moment wskazuje czterdzieści dziewięć trafień. No i mając rocznikowo dwadzieścia pięć lat, Erling Haaland już teraz ma więcej bramek w tych rozgrywkach niż Andriej Szewczenko czy Zlatan Ibrahimowicz. No będąc tak w sumie jeszcze wcześnie w swojej karierze i takie gigantyczne legendy europejskiej piłki wyprzedzać, no tak, mówimy o jednej ze współczesnych ikon po prostu futbolu. Myślę, że tutaj naprawdę nie można powiedzieć niczego innego. To nie jest kwestia jakkolwiek dyskusyjna.